Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i używać plugin PermissionsEx i jak połączyć go z pluginem Essential. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na link podany w opisie i pobranie właśnie tego pluginu. Teraz wchodzimy na drugi link podany w opisie i pobieramy Essential Core i Group Manager. Teraz kopiujemy pliki na pulpit i wchodzimy w główny folder z serwerem. Następnie w plugins i otwieramy plik Essential Jar. Teraz te pliki kopiujemy i wklejamy go do tego folderu. To możemy już zamknąć. Przechodzimy do Essential G M i te pliki oczywiście także wklejamy do tego folderu. Teraz przechodzimy do PermissionsEx i kopiujemy tylko plik PermissionsEx i Permission. Resztę zostawiamy w spokoju i te dwa pliki wklejamy do tego folderu. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to usunąć Essential Group Manager i odpalamy serwer, żeby się wszystko załadowało. Ok, wszystko się załadowało, więc e, to możemy zamknąć. Wchodzimy w plugins. Mm, Przejdźmy najpierw do Essentiala, żeby wszystko skonfigurować tak, żeby, żeby mógł Wam wszystko pokazać. Wchodzimy w config za pomocą Notepad plus plus. Zjeżdżamy troszeczkę niżej. Yy, znajdźmy Essential Chat. Yy, I tutaj na przykład, żeby mm, na przykład jakiemuś graczowi, adminowi, moderatorowi e, pokazywało się przed nickiem grupa, czyli na przykład gracz, admin, moderator. Kopiujemy tutaj tą linijkę, którą teraz zaznaczyłem. Wklejamy ją przed display name i klikamy spację. E, wtedy już od razu nam się pokaże e, przed naszym nickiem grupa, więc to możemy już w sumie zamknąć. Zapiszmy i zamknijmy. Tak. Przejdźmy do PermissionsEx. Otwieram za pomocą Notepad plus plus Permission. No i pokażę, jak tutaj wszystko teraz skonfigurować i inne tego typu rzeczy. Więc e, pierwsze, co musimy w sumie zrobić, to skopiowanie mm, tylu linijek, ile pokazałem, czyli od default do modify world. No i wklejmy tyle razy, ile chcemy mieć grup, czyli załóżmy, e, tutaj już wpiszmy e, gracz, żeby zmienić grupę mm, w ten sposób. E, tutaj z default zmieniamy na przykład na moderator albo V I P, jak to woli. Wklejamy drugi raz, boże, przepraszam, trzeci. Mm, wpisujemy admin, wklejamy ponownie i wpisujemy head admin. W moim przypadku tyle grup mi wystarczy, możemy dodać jeszcze budowniczy, V I P, e, jeszcze jakieś inne grupy. No i teraz tak, żeby wszystko działało poprawnie, musimy ustawić w, e, w każdej innej grupie mm, w default false, żeby każdy gracz po wejściu na serwer dostał grupę gracz. Więc wpisujemy tutaj false, tutaj także i w default true zostawiamy tylko w graczowi. E, dobrze. Teraz, żeby każdy moderator, admin i head admin mieli nieograniczone prawa i komendy, e, tutaj kasujemy linijkę modify world E, I zaraz po myślniku, po spacji wpisujemy e, tą kreseczkę, nie wiem, zapomniałem teraz, jak to się nazywa. E, następnie gwiazdka i znowu ta kreseczka. Tą samą czynność powtarzamy w adminie i w headadminie, jeśli chcemy dodać im nieskończoną e, ilość praw. Więc wpisujemy tą samą czynność w ten sposób. Dobrze. I teraz, żeby dodać kolory dla każdego gracza, e, zaraz po każdej grupie mm, przechodzimy do następnej linijki, k- e, przechodzimy do początku, klikamy spację, żeby wyrównać do myślnika. Mm, I teraz wpisujemy mm, prefiks w ten sposób, dwukropek, spacja, ta kreseczka znowu, e, znak and w ten sposób e, i wpisujemy cyfry od e, bodajże chyba jeden do dziewięciu. Pokażę oczywiście e, całą tabelę w opisie, czyli to są kolory. Czyli w tym przypadku załóżmy dajmy, mm, nie wiem, E, będzie kolor żółty dla gracza. Skopiujemy sobie tą linijkę, dajmy tak samo moderatorowi. Moderatorowi przydzielmy gra, y, nie wiem, kolor czerwony, boże, y, zielony, czyli w tym przypadku dwa. Adminowi i headadminowi dajmy, dajmy czerwony, czyli czwórka. Dobrze, w ten sposób to ustawiliśmy. E, teraz skonfigurujmy permission dla gracza, ponieważ moderator, admin i head admin mają już nieograniczone prawa, czyli uprawnienia, e, tak więc skonfigurujmy je e, dla gracza. Przejdźmy znowu sobie do Essentiala. E, Zejdźmy troszkę wyżej. Tutaj oczywiście mamy e, w tym ta linijka, którą wam teraz pokazuję, play, e, player commands. E, Pokazują nam się wszystkie komendy w sumie, jakie powinniśmy dodać dla gracza. To ogólnie mamy wybór, jaki, jaką sobie chcemy dodać, czyli załóżmy, skopiujmy sobie A F K. I teraz, żeby dodać tak, taką, takie uprawnienie dla graczowi, kasujemy to Modify World, ponieważ nie jest to potrzebne. E, jesteśmy na początku linijki, e, klikamy spację do wyrównania linijki, następnie myślnik, spacja, wpisujemy essential, kropka, A F K. No, e, I wtedy gracz może spokojnie sobie pisać A F K i będzie zaznaczony jako e, gracz, który jest właśnie na A F K. Skopiujemy sobie dalej back, żeby gracz mógł na przykład po przeteleportowaniu gdzieś lub zabiciu mógł się cofnąć do poprzedniego miejsca. Tak samo wpisujemy essential kropka back. Dodajmy jeszcze kilka, załóżmy e, help i help O P.
W ten sposób. E, teraz pokażę na przykład e, błąd, który większość osób popełnia, a potem się dziwi, że nie działa im e, Permission Group Manager lub e, inne rzeczy. E, więc w ten sposób, załóżmy, e, jesteśmy już na początku linijki i gracze najczęściej klikają tak, tab, tab, już na początku linijki, wtedy wpisują myślnik i na przykład wpisują essential. Jak widać, pokazało nam się na czerwono i to oznacza, że dana komenda, dany, dany plugin już nam nie będzie działał i to się nam się po prostu spieprzy. Tak więc przechodzimy do początku linijki, e, spacją, nie tabem, przechodzimy do e, wyrównania. Następnie e, wpisujemy myślnik, spacja, wpisujemy essential, kropka, no i help. Oczywiście tak samo możemy robić w chest, chest shop, tylko wtedy już nie wpisujemy essential, tylko dane permission, jaki ustawił e, twórca danego pluginu. Oczywiście takie permission są zawsze w opisie mm, danego pluginu na bukkit kropka org. E, no i robimy tę samą czynność na przykład dla help O P. Myślę, że w sumie tyle pluginów na sam początek starczy. Możecie sobie dodawać, ile, ile wam się podoba. Link do wszystkich y, komend, do wszystkich permission dodam oczywiście w opisie, żebyście sobie mogli wszystko pododawać sprawnie. Więc w sumie tu już wszystko ustawiliśmy. Klikamy zapisz. Odpalamy serwer i pokażę, jak wszystko działa. Ok, wszystko się załadowało, e, więc tego nie wyłączamy. Nasz folder oczywiście możemy już zamknąć. Wchodzimy w Minecrafta. Tutaj miałem dzisiaj kilka błędów, że nie mogłem się zalogować. Zobaczymy, czy w tym przypadku także będę miał błędy. Jak widać, tym razem nie ma. Wejdźmy na nasz serwer. Dobra. E, ogólnie już nam powinno wszystko działać. Wpiszmy siemka. Jak widać, e, jestem na czerwono, to znaczy, że jestem operatorem. E, wpiszmy sobie tylko deop, żeby wam pokazać. Jak widać, teraz graczem, mam kolor żółty, tak jak sobie ustawiliśmy. E, no i tak, jako gracz nie mogę sobie dodać grupy, więc przejdźmy sobie do konsoli. E, I w grze wpisalibyśmy w ten sposób: ukośnik pex, spacja user, następnie nick, czyli w tym przypadku Treekt, e, następnie group, set e, i dana grupa, czyli w przypadku tym head admin. Jako gracz sobie tego nie mogę dodać, wyskoczy nam błąd. E, wpiszemy sobie to w, <clears throat> w konsoli. Wpisujemy bez, bez ukośnika pex, następnie user, Treekt, group, set i head admin. Ok, jak widać, piszę user group set. Napiszmy coś. No jak widać, wszystko działa. E, ładnie skonfigurowaliśmy. Pokażę tak samo, mm, jeśli chodzi o moderatora.
Mm, pex user Treekt group set moderator. Jak widać, zostaliśmy zmienieni, wpiszmy tylko, żeby wam pokazać. E, No jak widać, jestem teraz moderatorem, jestem na zielono, tak jak, tak jak ustawiliśmy. E, Tak samo wpiszmy sobie e, z adminem, już nie head adminem. Więc wpisujemy pex user e, Treekt group set admin. I jak widać, jestem adminem, jestem na czerwono. E, dobra, więc zostawmy sobie, przy, zostańmy przy adminie, żeby już wam więcej nie, nie, nic nie zmieniać. Mm, Załóżmy, że sobie chcemy na przykład zmienić z czerwonego koloru e, prefiks właśnie na przykład na limonkowy czy jakiś inny. Wtedy wpisujemy pex group, e, załóżmy admin, następnie prefiks, e, znaczek and i jaka, jakaś dana, e, dana liczba lub cyfra. W tym przypadku będzie to A. Zostaliśmy zmienieni, wpiszmy siemka. Teraz już jestem taki jakby limonkowy kolor. E, oczywiście całą tabelę kolorów podam w opisie, więc nie musicie się o to martwić. Więc w taki sposób można łatwo skonfigurować. E, w najnowszych plikach serwerowych e, jeden dwa, które mam nadzieję, że niedługo stworzę, e, dodam oczywiście permission, już nie będzie to Group Manager, ponieważ moim zdaniem jest permission już lepsze. Kiedyś nie byłem przekonany, lecz teraz już się do niego przekonałem, jest dla mnie bardziej przejrzyste. E, No, tak więc teraz będą dodawane pluginy z właśnie z PermissionsEx, więc dzięki za to, że mnie obejrzeliście i zapraszam do oglądania następnych poradników.